Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Blair Witch i udajemy się dalej, żeby zobaczyć, co tutaj może się nam przytrafić. Co tutaj jest? A, laleczka kolejna.
Which one is more twisted than the last?
Jest już trochę ich mamy. Pies coś tam nam znalazł. Namiot?
Looks the same, but easy, boy, easy.
No tak trochę jak gdybyśmy właśnie cofnęli się w czasie. No co, idziemy dalej? Bullet się boi, czy jak?
Bullet, seek.
Czy ci wezmę latarkę? A, dobra, widzicie, widzicie, czeka na tą laleczkę. Dupa. Na totem.
Better now, Bullet?
Kto tu jest? Marius. No, dobra, chowaj to. Co, idziemy?
Okay, seek.
Nie wiem, czy tu na górę? Na górę chodź, pójdziemy.
Nothing there, huh?
<laughs> Patrzcie, są w ogóle takie fajne kwietuszki. To chyba wrzo... To cmentarz jest jakiś. Albo tylko skała. To, to będzie... O, obozowisko kolejne? Nie, to jest świeczuszka po prostu. Mamy nieśmiertelnik pierwszy!
Dog? Where did...
Osiągnięcie. Pewnie ich było...
No, no, that's impossible.
O! Palmer.
Yeah, yeah.
Pewnie było ich więcej, ale...
Let's move on.
Znaczy ja ogólnie tą grę będę maksował, bo tak widzę, że ona jest taka bardzo dosyć prostolinijna, że wszystko tutaj da się zrobić tak, e, jak poświęcę więcej czasu, to to sobie ogarnę. E, więc halo, pies. E, więc na spokojnie, jak już sobie nagram całe to wszystko, całą serię z tej gry, wtedy będę sobie szukał wszystkich znajdziek, pewnie też wszystkie totemy trzeba znaleźć, wszystkie nieśmiertelniki, zdjęcia, wtedy będę miał więcej czasu, a tak teraz tak chcę po prostu skupić się na fabule i ogólnie na czerpaniu przyjemności z tego, jakby nie patrzeć, fajnego horroru.
So find some Nothing, eh?
Teraz już w ogóle, jak pamiętacie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak wchodziliśmy w pierwszym odcinku do lasu, te drzewa były takie ładne, zielone, a teraz są już takie czuć, że mocno październikowo-jesienne. Nie chcę spaść na główkę gdzieś, więc jakoś tak ostrożnie. A to są kolejne schody, czy to te, którymi my przyszliśmy, halo? No nie wiem w sumie. A chyba, że zrobiliśmy kółko i weszliśmy tymi. Będziemy teraz... A poczekajcie. Wróćmy do obozowiska. Może coś jest, jakieś znajdźki, halo. Bullet!
Come here, boy.
Chodź. Gdzie ty jesteś? Ty się tak teleportujesz, strasznie cię zgubić.
Okay, seek.
Szukaj tu czegoś. Szukaj, szukaj, szukaj. No tu nic nie znaleźliśmy, żadnych zdjęć, nic takiego.
Nothing there, huh?
Są jakieś śmieci. Masz coś w buzi?
Bullet!
Teraz się wolisz tarzać w liściach. Dobra, tędy wyszliśmy. Czy tędy przyszliśmy? Tędy przyszliśmy do obozowiska. Więc może udamy się teraz tutaj na górę. Nie wiem, zobaczymy, cokolwiek zwiedzimy. Bullet jak będzie miał ochotę, nam coś przyniesie. Jak nie, to trudno. No, Bullet.
Heel!
No, chodź, szukaj tu czegoś.
Bullet, seek!
Nie jest jakoś zainteresowany pomocą nam dzisiaj.
Nothing, eh?
No nie ma tu nic. Wleźliśmy w krzaki. Dosłownie w... A Bullet, coś tam masz? Myślałem jednak, że ten pies się ogarnie, ale nie. Dobra, tu da się wejść jakoś? Tu się nie da przejść. Drzewa nam blokują przejście, dobra. To idziemy w jakąś inną odnogę lasu. Tutaj pewnie wrócimy do punktu wyjścia, gdzie zaczynaliśmy grę dzisiaj. Of course, że tak. Dobra, wracamy do namiotu. Halo! Jak zwykle te kłody rzucają nam ludzie. Co się stało? Czemu szczekasz, halo? Czekajcie, trzeba otworzyć oczy, bo on tu pewnie coś widzi.
Heel!
Gdzie coś masz, halo? Szukaj.
Bullet, search!
A w... Melodia też się zmieniła, ale ja nie widzę tej nigdzie tych totemów. No chodź tu.
Come here, boy.
Ja wiem, że psy widzą, wie... co to lina jest?
Heel!
A, rzeczywiście, zobaczcie.
Careful, boy. You don't want to step in one of those.
Co ja mam z tym zrobić, excuse me. Tylko my nie mamy jeszcze pewnie taśmy, bo to taśmą da się naprawić. Idę do, do obozowisku w takim razie i to spróbuję ogarnąć. A tu? Ta dupa nie przejdzie, przecież kłody nas blokują. Pies?
Bullet!
A Bullet nie przejdzie teraz. Halo, gdzie są jakieś taśmy? Nic nie ma. W namiocie też nic nie widzę. O, pies przyszedł. O, jest coś. Ej, no halo, nie było tej taśmy tu przed chwilą.
Looks like someone left it here for us.
No, czajcie wy? Dobra, pochówek. A, czyli to był cmentarz.
Buried something nearby. Let's find it, buddy.
Dobra, teraz trzeba znaleźć, w którym on e, pagórku go pochował. Bullet?
Come here, boy.
No, szukaj.
Bullet, seek.
Wydaje mi się, że to było tam na górze. Dobra, to lecimy tutaj, bo to chyba było to cmentarzysko.
Ah, you got nothing?
To jest to? Tak, to jest to.
This looks like the place.
Piesku, no, do dziurki.
Let me paw, buddy.
Kopu, kopu. Co mamy?
What you got there, Bullet?
A możesz mi to podać? Wtedy osiągnięcie kolejne dostanę. Szukaj.
See if you can find something, buddy.
Ach, ty jesteś po prostu nawiedzonym pieskiem. Co to jest?
Tappy East Creek Tim... Nothing, eh? Heel! Take a good long whiff, Bullet. It's important. Attaboy.
No i szukaj, piesku. Bo jak się ciemno już robi. I nie biegaj tak szybko, ile razy mam ci powtarzać, halo. No co? Tu już byłem. Gdzie on polazł? A tutaj jesteś. I co tu mam dalej iść? Tu? Tak, tu idziemy? Już tu nic nie ma. Oprócz śmieci. Szukaj. Nie chciałem cię głaskać, no ale dobra już.
Yeah, good dog.
Tak. Wymiziamy cię patyczkiem. A teraz do roboty.
Bullet, search!
W sumie co, ty przyprowadziłeś mnie tu? Tutaj już sam byłem, halo. Chyba, że czekajcie, bo tu co było? Tu już na górę można wejść? Nie, to stąd przyszliśmy. O, coś tu jest.
Oh, this thing looks different, too.
Ale to co ja z tym mam zrobić? Kamerą mam teraz... Hmm. E. A czy teraz nagrobek jest przewrócony? Jest tu coś? Oprócz...
Heel!
Chodź tu. Co tam znalazłeś, halo? Będziemy teraz błądzić się tutaj w tym obozowisku, no.
Bullet, seek!
O, dobra. Chyba ma teraz trop i co? Tutaj mnie przyprowadzisz? Znowu? Ale co, ja tu nie mogę z tą świeczką nic zrobić, halo. Chyba że mam jakąś świeczkę się w tym. Eee, czapka, piłka, naszywka.
He's not gonna find anything new.
O, poczekajcie, on tam pobiegł gdzieś. No już, już, już idę.
Troszkę nam się zbłądziło, ale dobrze. Odnaleźliśmy... Co my odnaleźliśmy? Rzekę. A ja wlazłem znowu w gałąź. <gasps> O kurde. E, krótkofalówka, no elo. Aha, czyli pewnie ten kanał teraz. No halo, zmień kanał.
Hello?
Dobra, może i ten.
Anybody there? Anyone?
A, w dupie z wami. No idę już, piesku, nie denerwuj się. No, co się stało? <gasps> Kolejny nieśmiertelnik.
Another one?
A może dopiero teraz się te nieśmiertelniki zaczynają. Wow, gdzie my w ogóle jesteśmy? To jakieś miasto kiedyś było. Jakieś autostrady tędy jechały? Ogólnie schiza. A jakieś arabowo. O, ktoś dzwoni do nas.
This, this is Ellis. Over. This is... No, you're not real.
Jakieś fałszywe tutaj mamy połączenia. W ogóle jakieś piaski, wydmy. I po liściach chodzimy. Oho, coś się stało? No, pies jak biega po tych liściach, to no, generalnie go nie widać.
What is it, Bullet? Something wrong?
Więc spoko. Słyszę dziwne dźwięki. Piesek się boi. Nie bój się, Hal, pogłaszczemy go.
Shush, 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 shush. It's okay, buddy. Everything's okay.
Coś czuję, że zaraz będzie czekała mnie kolejna walka. Oj, coś tu było? A, bo on się boi tych totemu.
It's gone now.
O, lol. Pożar jest! What the fuck? Nie wiem, czy ja mam uciekać, czy co robić? O, wow, to są jakieś liście.
Foxtrot one, this is Monarch. Run to the next position. Avoid contact at all costs. Do not engage. I repeat, do not engage. Monarch out.
Nie wiem, gdzie mam uciec. Ale nikt mi nie mówi, że mam... Co się stało?
Bullet!
O kurde. Czekajcie, są jakieś tornada z liści. No i co się stało? Dalej pewnie gdzieś muszę biec. O, jesteś, piesku, co się stało? Szukaj.
Bullet, search!
O, o, słyszę dźwięki. <laughs> Więc chodu. O ja pierdzielę.
Nie wiem, czy one mi krzywdę robią, czy nie, ale dziwnie to wygląda. Nie mogę generalnie stąd jakby wyjść nawet. Tędy może gdzieś w las ucieknę i chodu. Oho, to wraca do nas. A może ja muszę chodzić? Poczekajcie. Gdzie jest pies? Eee, właśnie po tych wydmach. Bo te liście tutaj raczej chyba nam krzywdy nie zrobią, jeżeli jesteśmy na piasku. No, chodź tu. Rzeczywiście, widzicie? Dobra, no. O, coś tu jest. Lukasa mamy tym razem. No dobra, e, teraz... Aha. Trochę jesteśmy ranni, ja się boję, że jak wyskoczy nam jakiś potwór, to będą chcieli nas, znaczy od razu będą mieli nas na hita tak naprawdę. Tam się jakoś muszę dostać, ale spróbuję to jakoś naokoło może. Tak, zobaczcie, te liście od razu na mnie lecą. Są dwa. Jakieś kopce kreta. Dobra, elo. Idziemy tędy. Coś tu jest? Ogólnie schizowo. Gdzie jest pies? Pies jest tam, dobra. No dobrze, to doszliśmy do jakiegoś płomyczka. Co teraz? Dobra, szukaj dalej. Halo, nie tak szybko. Dobrze, on nas prowadzi po tych wydmach, nie? I co teraz? Dalej, piesku? A, tutaj jesteś, dobra. Gdzie teraz? Jesteś za szybki dla mnie, halo. O nie! Znowu, kurde, te meteoryty jakieś. Jakaś drabina, co to jest? Ła. Jest wojna jakaś. Co tu się działo? Nie mogę ogarnąć w ogóle tej schizy. Bo to pewnie znowu mi się coś wyobraża po prostu i wcale nie ma pożaru, a nic się nie dzieje, ała. O, fuck. Ej, bo te liście nas biją! Ej, umarłem od liści, czajcie, jaka głupota. Aha, no dobra. W każdym razie, okej. Okay. Znowu żyjemy. Hm. Dobra, teraz przynajmniej wiem, że liście nas mogą zabić. Gdzie one są? Nie ma liści na razie. Tam jest jakiś kopiec, ale może zdążę tu wskoczyć. Okej, tu jest kopiec jeden.
To chyba trzeba iść za tymi płomieniami i tam... Nie wiem, gdzie one nas doprowadzą. Psa zgubiłem znowu. O, co to jest? Bart. No mamy już dużo tych zdjęć.
Come here.
No, idziemy dalej, piesku?
Seek.
No, szukaj. Obstawiam, że tu muszę dojść. O, fuck.
Nothing.
Chyba tak, dobra, elo. Nie zatrzymujemy się, to jest pierwsza zasada tej gry. O kurde, jeszcze dostaliśmy z tego. <laughs> E, z pocisku. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Pies? Biegnę na pałę, no trudno. Mało widzę, wy pewnie też, ale... No jakoś trzeba przeżyć, nie? I znowu te metry. Palmy, zobaczcie, rosną, jesteśmy na plaży. O kurde. Pieseł? Chodź, bo schizę mam. <laughs> Chodź, porobimy głasku, głasku. No, piesek.
I have to wait. Look around.
Nie mówcie mi, że tu już jeszcze potwór jest. Tak, tam jest potwór. Ja pierdzielę. Gdzieś przed nami jest, ale... No halo. Tu latasz. Czasem go widać, ale... On jest za daleko. Coś mi się tak wydaje. O, tam jesteś. Są mi te liście. O, tam lata. Dlaczego on tak... Ej, ty nie idź tak daleko, halo. No. Ta moja latarka jest słaba, zobaczcie. A czy ja mogę na przykład nie zabijać tego potwora? O, tu jest. Dobra, raz go zaatakowaliśmy. Gdzie jest pies? Ja się cykam. Okej. Zaatakowany drugi raz. Tu jesteś. On ciągle w tym samym miejscu stoi na szczęście. Ale... No halo, już powinieneś umrzeć. Chyba cztery razy trzeba te eee, demony niszczyć.
O kurde, dwa naraz. Wow. Ale chyba zrobiliśmy już więcej jak dziesięć, bo dostałem osiągnięcie. Dobra, to spierdzielanko. Chodź.
Bullet!
Chodź, Bullet. Zostawiamy je. Mamy osiągnięcie, to idziemy bawić się w inne zabawki. Innymi zabawkami. Oj, znowu nas strzelają, czajcie? O niej... Co się stało? Mogę cię teraz pogłaskać?
Now's not
Nie. No dobra, trzeba się dostać tam. Elo. Myślę, że umrzemy jeszcze. O, fuck. Ale nie umarliśmy. Jakieś okopy, wojna, co tu się dzieje? Niezła schiza, <laughs> jeżeli chodzi o naszą postać. To w ogóle zobaczcie. LOL. Wow. Gdzie nas teleportowało? Ja pierdzielę. No dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale generalnie... O, żołnierz jakiś był. Nasza postać jest mocno posrana. <laughs> A przez nią i ja, bo... Mamy buleta? Nie mam buleta. Aha, czy to jest jakaś w ogóle retrospekcja? Może on brał udział w wojnie i wiecie, miał schizę. Mogę tu wejść? Nie mogę. I to światło takie strasznie rażące w oczy. Wow, uspokój się, tak, uspokój się.
No! You're not... No!
No tak, i dostaliśmy jeszcze z tego. Z armaty. Z bomby jakiejś. Słychać wojsko, ale nie widać wojska. I strasznie jesteśmy poranieni, bo tak w ogóle chodzić nie możemy. Oj, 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 oj. To w ogóle akcja jakaś.
I, I, I can't.
Strzelają. Myślę, że my zaraz się obudzimy, bo... Tak. On już nie ma siły, ledwo idzie. No, dawaj. No i co? Piesek nas obudził?
Bullet. Bullet, I... <laughs>
Kochany piesek, on zawsze nam pomoże. Chyba się boimy.
Things would have been different if you... All this would never... I would never...
Nie, ja nie chcę puścić, niech on sobie jeszcze pogada. Kurde. Dobra.
Okay.
Kochany psiaczek. No. Wow, gdzie my jesteśmy teraz?
I'm okay. Yeah. I'm okay.
Dobry piesek. Dobrze. O, jest, <laughs> jest checkpoint, także możemy się żegnać. Mam nadzieję, że ten schizowy odcinek wam się podobał. Był dziwny, może nie straszny, ale był dziwny, przedziwny i w ogóle masakra. Także trzymajcie się, do zobaczenia w przyszłości i pa pa!